Y, Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym od- w moim odcinku. I teraz jest akurat event wielkanocny. Y, Chciałem nagrać filmik, po prostu chciałem Wam pokazać, jak się to kupuje. Dlatego to też pierwszy raz kupuję, kupujemy losy. Akurat trzy takie zakupy grupowe. Dwa raczej, sorki. Otrzymamy błogosławieństwo Jastrzębia, ulepszony. I los dzikiego zająca. Kupujemy dwa. Dziękuję. Lotu nam coś dobrego. Tutaj mamy dwa losy. Idziemy teraz do tego gościa. ósma osiemnaście! ósma osiemnaście. No. Sorry, wołałem do siostry. Teraz u tego los dzikiego zająca. I co? Co? Torba piętnaście. Dobrze. I ostatni los. Jest! Wyzwanie zajączka! Bardzo dobrze. No i to było na tyle. No, dziękuję za odcinek. Nara.